Dzień dobry, kochani, w naszym weekendowym vlogu. Dzień dobry, my już jesteśmy ubrane. Szykujemy śniadanie, tak?
Ja mam rainbow.
Tak, Matylda dostała nowe spodnie od cioci.
A co ci maj?
Nie, od cioci Ewelinki, wiesz?
Czemu?
No bo ciocia Ewelinka ci dała te spodnie, wiesz?
Czemu?
Bo cię kocha.
Czemu?
Spytamy się jej następny raz, ale prawdopodobnie, bo jesteś taka słodka, wiesz?
Czemu?
A ja nie wiem.
Czemu?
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 Tutaj mamy lekki bałagan, bo wczoraj ogarniałam resztki rzeczy dla Emy, tak?
Nie.
I dzisiaj... Tak. Tak, robiłam prasowanie, co? Kto prasował wczoraj?
Ja.
Ty prasowałaś?
Tak.
No coś ty. Dobra, przesuń krzesełko, bo będziemy robić pancakes, ok?
Potrzymaj to i to.
Po.
Proszę.
Dziękuję. No, dzisiaj robimy pancake'i na śniadanie. Um, takie z serem wiejskim, um, które ja po nich mam dobry cukier. Um, myślę, że to nam się sprawdzi dzisiaj. No i kolejny dzień w domu, tak? Um, zapraszamy do oglądania naszego weekendowego vloga. All done?
Ja.
Yeah?
Montana.
Okay. Thank you.
Mama, super.
Take the rag behind you. Tutaj, tu jest bunny twój. Jesteś gotowa na naszą ucztę śniadaniową? Tak? Chcesz duży pancake czy little?
Little.
Little, okej. Tu masz taki malutki.
And big.
I duży.
To jest duży.
A.
To jest mały.
Aha, dobra. Smacznego.
Jeden dom.
Nie chcesz ten? To mama może zjeść ten, tak? Dziękuję.
A tata też chce?
Big or small?
Moje drzwi.
No, pokrój teraz sama, proszę.
Tak?
Mhm.
Tak?
Mhm.
Nie mogę.
Spróbuj jeszcze raz.
Słuchajcie, porządki, nie pokazuję wam wszystko, ale porządki w trakcie. Tutaj teraz ogarniamy to.
I went shopping.
Tak, co kupiłeś?
Matilda.
Matylda kupiłeś? Droga była? <laughs> Myślę, myślę, że tak.
Oh,
Dobra, chowamy te rzeczy do oddania. Jakby niektóre, tak jak stare skarpetki, to yy, no jak nie mamy nic yy, do zrobienia z nimi, to też je oddajemy. A już stwierdziliśmy, że jutro zrobimy moją stronę szafy, bo już nie mamy siły dzisiaj. No tutaj jesteśmy po sprzątaniu. Muszę wam powiedzieć, że ja i John obydwoje <laughs> jesteśmy padnięci i tylko zrobiliśmy jego część szafy. Nie wiem, jak to jest możliwe, że a, tyle się nazbierało, ale mamy takie dwie siaty z Ikei, mm, pełno rzeczy do oddania. Jedna siata do śmieci, bo to były takie, wiecie, dziurawe skarpetki, takie rzeczy, co, co naprawdę nikomu już się nie przyda. Um, nawet na ścierki za bardzo się nie nadaje. No a teraz e, zaraz będziemy coś jeść. Ja wczoraj zrobiłam ogórkową, zresztę rosołkiem. Um, to jak to się podgrzeje, to zaraz będziemy mieć ogórkową. Bardzo się cieszę, bo miałam straszną ochotę. W ogóle pierwszy raz w życiu robię ogórkową zupę. Nie wiem dlaczego, zawsze mamcia robiła, dlatego.
To było?
my spoon.
Tutaj jest ogórkowa. <laughs> Jeszcze nie masz zupy i dmuchasz, tak? <laughs> You're so silly. Lubisz ogórkową, co? Tak? Mm.
Piciu, mommy? Piciu.
Dziękuję.
Grzeczna mama.
Mm. Dziękuję za kawkę.
Nagroda.
Jak drzemka?
Dobrze.
Dobrze, teraz czytamy, tak? No. Gdzie jest misiu?
Mama.
Nie ma? A kto jest tutaj w czapce i w szaliczku? Misiu! A gdzie jest krowa?
Mm.
Muuu, gdzie jest krowa?
Mm.
Tu jest krowa. A gdzie jest monkey, małpka?
U, u.
U.
U, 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 u. Is that dziadziuś?
No kochani, już jest poniedziałek, właśnie edytuję dla Was vloga i zauważyłam, że bardzo dużo rzeczy um, się nie zgrało z karty do, a, do komputera i nie wiem, czy mam jakiś problem z kartą, czy jaka to jest sytuacja. Um, no, ale niestety dużo rzeczy Was e, tutaj, e, tyle fajnych rzeczy nagrałam. Nagrałam, jak Ula i Romian bawią się um, w sklep z Matyldą, bo tutaj jakby w salonie a, zbudowaliśmy cały taki sklep. Um, my z Johnem tańczyliśmy z Matyldą do Beyoncé, bo też chcemy się trochę ruszać. All the single ladies. Single ladies. Oh, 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 oh. <laughs> Tata też tańczy do Beyoncé dzisiaj. Um, I znalazłam bardzo fajną e, też stronę na YouTubie, może podlinkuję poniżej, taka yoga dla dzieci, e, którą też e, robimy z Matyldą. To na pewno podlinkuję e, poniżej, bo myślę, że to jest też taki fajny pomysł dla Was. Um, no ale tańczyliśmy do Beyoncé, ja zrobiłam super um, pyszny obiadek um, też dla rodziców e, moich, no i um, już pod sam koniec, już po tym wszystkim zaczęliśmy składać Um, taką kołyskę dla um, Matyldy, e, dla Matyldy, <laughs> dla Emy. Um, i właśnie jest tutaj, mogę wam pokazać, o, tutaj jest już złożona. Um, I co mi się bardzo podoba, jest, że to jest e, zupełnie polski produkt. Um, oni mi to wysłali. Um, I bardzo dziękujemy e, za taki miły prezent dla Emy. Um, I chciałam wam pokazać, jak to wszystko złożyliśmy i tak dalej. Um, też ich podlinkuję e, poniżej, jak jesteście zainteresowani może takim prezentem dla kogoś, czy sami dla samych siebie. siebie. Przepraszam za odgłosy, ale y, my pozwalamy teraz Matyldzie dwa razy dziennie um, lub czasami trzy razy dziennie e, bajkę i, i ta bajka trwa mniej niż dwadzieścia minut. Akurat tutaj jest Pszczółka Maja, e, na Netflixie sobie ogląda. Um, to akurat jest dwadzieścia trzy minuty. No ale, ale staramy się ograniczać i właśnie rano um, to jest jej jedna pierwsza bajka, potem się trochę ruszamy. My już mamy cały taki plan dnia, <laughs> jak w przedszkolu trochę. Um, no żeby, żeby też miała jakiś e, no, grafik a, i wiedziała, co się, co się dzieje. A, no, no to teraz e, może jakby jak w trakcie rozmowy naszej teraz to wstawiałam, e, co mam na przykład z Instagrama, żebyście widzieli, tutaj jest mój Instagram. Jak chcecie wiedzieć i widzieć nasze takie codzienne życie, bardzo was przepraszam, nie wiem, co się stało, no ale kontynuujemy ten e, vlog.
They only have a public T V, so we walk in, it's on
Tutaj Matylda pomaga, wyrzuca Części, które są niepotrzebne, które były spakowane osobno.
Rozmawiałeś z nim?
I poczekamy.
No i teraz ten.
Ci wujacze.
Mhm.
A nie kołyska.
A, ale popatrzcie, jak fajnie. Wiu, wiu. Fajne. Wiu.
Gentle.
Oh. <laughs> Yeah.
Baby's gonna barf on
Tutaj oni budują, a z Matyldą też e, tutaj pocięliśmy. Wy dużo taśmy skorzystaliśmy, żeby zrobić takiego pieska. No i, <laughs> i tata tutaj. Może fajne, no nie?
Fajnie, fajnie.
<laughs> Around the world.
Wstrząs mózgu.
A tutaj mamy deser, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś wam pokazywałam. Robię taką ciemną czekoladę, gorzką, gorzką z...
No, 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 no.
Chcesz ściereczkę? Dobrze, can you get her wet now? A może tą mokrą chusteczkę, bo ten. E, tutaj są orzechy różne, ciemna czekolada i wiórki kokosowe. I do tego mamy truskawki, tak? Mhm. Smakuje ci? Widać.
Nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak! No dobra. Siała baba mak. Nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak!
Dobranoc, Matylda.
Dobranoc też.
Dobranoc też. A kogo tam masz?
Bye bye. No to pani.
Ko- Kto to jest? Bunny? To jest twój ulubiony Bunny teraz? Tak? O, dobra. To co, dobranoc.
Dobranoc też. I love you.
I love you.
Goodbye.
Goodbye.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i też tutaj może zakończę ten vlog. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze Matylda i ja i Emma, która już będzie za kilka tygodni, i John, który pracuje w drugim pokoju, to też jest. A dlaczego pozwalam Matyldzie tak krótko oglądać e, e, trochę telewizji. No i życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!